Siema, siema, witam was w kolejnym szorcie i będzie to szorcik dotyczący koreczków. Jak dobrze wiecie, nie warto robić takich dużych stref handlowych, na przykład, że wiecie, zaznaczycie sobie dużą strefę handlową w jednym miejscu i potem tak, po pierwsze wam do całej tej strefy zaczną nagle klienci zjeżdżać, po drugie pracownicy tych sklepów i po trzecie ze stref przemysłowych jeszcze wam tutaj z takiej strefy przemysłowej będą przyjeżdżać ciężarówki dostawcze. Dlatego lepiej, żeby nie mieć, jak nie chcecie mieć korków, to po prostu jak budujecie dzielnicę mieszkalną, no to gdzieś tam upychać jakieś sklepy, gdzie niegdzie po całym mieście po prostu rozsiewać te sklepy, tak jak ja tutaj mam zrobione, ponieważ wtedy nie ma korków, bo ci